Kilka cennych medali. Który z nich był dla ciebie najcięższy? Który było najciężej wywalczyć?
No wiadomo, no to jest medal z Igrzysk Olimpijskich to, to jest coś na całe życie. No to wiesz, także Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy tak na razie można odłożyć gdzieś na bok. Są igrzyska, no jest medal z igrzysk, igrzysk jest najważniejszy.
Miałeś niesamowite wsparcie fanów. To są twoi przyjaciele, koledzy z maty?
No to są moi najbliżsi właśnie przyjaciele, zresztą to udowodnili właśnie teraz, przyjeżdżając tutaj do Londynu. Jest ich, jest ich wiele, niektórzy mogli, niektórzy nie mogli przyjechać, jak tutaj widać. Przyjechali, najgłośniejsi byli na sali, naprawdę flagi, doping i, i to, to, coś, to było coś wspaniałego.
Jakie plany na najbliższą przyszłość?
Nie wiem, idę teraz <laughs> do centrum, do Londynu, <laughs> nie wiem, co będzie dalej. <laughs> Idziemy oblewać medal, delikatnie.